Jak odpuścić przeszłość i żyć tu i teraz? Gabor Mate podzielił traumy przez duże T i małe traumy przez małe t. Duże traumy to molestowanie, gwałt, ogromna przemoc. Małe traumy to na przykład zaniedbanie emocjonalne czy rozerwa-, rozerwanie więzi. Natomiast nie można powiedzieć, która trauma jest bardziej przeżywana, gorzej przeżywana, kto ma większe problemy z tego tytułu. To jest bardzo indywidualna sprawa. Traumy bardzo często wpływają na nasze życie, nawet na poziomie nieświadomym. Wpływają na związki, na to, co osiągamy lub nie osiągamy, jak się czujemy ze sobą, jaką mamy pracę. Tra- nierozwiązane traumy wpływają praktycznie na każdą naszą sferę osobistą i zawodową. Jako dzieci nie mieliśmy w pełni rozwiniętych wszystkich układów nerwowych, rozwiniętego umysłu i nie mieliśmy zdolności przeżywania takich trudności, czy, czy takich zasobów przeżywania trudności i emocji. Tym bardziej jeszcze, że nie było wsparcia bardzo często emocjonalnego ze strony rodziców i nikt nas tego nie nauczył, nie pokazał. Bardzo często więc było tak, że organizm, który ma naturalną zdolność do, równo-, do dążenia do równowagi, do homeostazy i który bardzo często chce ochronić nas przed cierpieniem, broni się przed cierpieniem, robił to, co potrafił najlepiej, czyli najczęściej zwyczajnie tworzył mechanizmy obronne, powodował na przykład zamrażanie emocji, tak żeby na ten moment dziecko, które nie było w stanie pomieścić tych wszystkich emocji bolesnych, mogło przeżyć i przetrwać. Dodatkowo jako dorośli zrobimy sobie kolejne mechanizmy obronne, bo organizm nie chce czuć cierpienia. Według Raya Selvama to właśnie poszerzenie tolerancji poziomu odczuwania naszych emocji prowadzi do tego, że następuje równowaga emocjonalna. Nie można tego zrobić gwałtownie, ponieważ może dojść do retraumatyzowania kryzysu. Twierdzi on również, że to, co zapamiętaliśmy w dzieciństwie, było na podstawie tego, co miało wypracowane bądź niewypracowane dziecko. Jako dorośli mamy już bardziej rozwinięty na przykład układ nerwowy, wszelkie, wszelkiego rodzaju procesy, które zachodzą, żeby przetwarzać informacje i radzić sobie z trudnościami. Jednak pamięć jest zachowana tych bolesnych doświadczeń z dzieciństwa. Przepracowanie trudnych doświadczeń i doprowadzenie do poziomu akceptowalnego przez organizm prowadzi jak gdyby do uzyskania tego odpuszczenia i równowagi. Nauczenie organizmu przeżywania emocji, a nie wypierania, zamrażania po to, żeby bronić się przed. Ja oczywiście zachęcam do pracy z terapeutą i powolnego, stopniowego transformowania tych doświadczeń. Dodatkowo nauki pozytywnych doświadczeń, jak poczucie bezpieczeństwa, zaufania w przypadku relacji z terapeutą. Ja wiem, że teraz posypią się głosy, że nie każdy terapeuta i tak dalej. Niemniej jednak dobry terapeuta, jak się już trafi, to i, i taka praca to jest bezcenna. Jestem żywym przykładem. Dodatkowo, ponieważ ciało bierze udział w procesie powstawania emocji i ma pamięć komórkową zapamiętanych doświadczeń, warto do takiej pracy jakby holistycznie również włączyć ciało. I mam tu na myśli wszelkiego rodzaju oddech, joga, medytacja, wszystko to, co będzie prowadziło do zwolnienia tego ciała, nauczenia ciała też bezpiecznych warunków. No i też ciało wtedy się rozpuszcza i przy pracy z ciałem następuje zwolnienie tej pamięci, dostęp do, do doświadczeń i uwolnienie emocji oczywiście. Więc do czego zmierzam? W przypadku bardzo tragicznych sytuacji, z którymi żyłaś x lat, żyłeś x lat, nie ma gotowej recepty. Nie ma pięknych słów, które powiedzą kochaj, odpuść, wybacz, a będziesz już szczęśliwy. Jeśli x lat żyłeś w zamrożeniu, jeśli masz w sobie ogromne pokłady żalu, nieuwolnionych emocji, to nie ma złotego środka do tego, żeby nagle odpuścić. Ja oczywiście nie chcę generalizować, bo może są przypadki takie, które rzeczywiście coś się u nich odblokowało i teraz mają odpuszczone i tak dalej. Tak. Choć bardzo często jest to kolejny mechanizm obronny bycia w jakiejś pozycji duchowej, żeby nie schodzić do uznania krzywdy, poczucia krzywdy i przeżycia krzywdy. Niektórzy w wyparciu i zamrożeniu umierają. To tyle ode mnie. Pozdrawiam.